Witamy wszystkich bardzo serdecznie, 115 odcinek GnM Plus i razem ze mną jest z tej strony też Mateusz Widut, tym razem Pawła Typiaka nie będzie, bo był jednorazowo, chociaż powiedział, że chętnie by się z tobą zamienił.
Mateusz Zdanowicz. O, już wszyscy wyłączyli ten podcast.
Jeśli o to chodzi, tak, powiedział, że...
Tak?
Ale nie chcę cię wyrzucać, więc nie wiem.
Okej, to jak... Dzięki, dzięki.
Możemy zrobić trzyosobowy, jeśli tak pasuje. Dzisiaj będzie trochę nietypowo, bo porozmawiamy o grach w połowie, a w połowie porozmawiamy o dziwnych rzeczach, które się dzieją w branży gier.
Tak, po prostu po E3 jest trochę mały zastój w informacjach i newsach, więc...
No powiedzmy, było bardzo dużo informacji, ale je chyba wykorzystaliśmy, omawiając wszystkie konferencje. Na naszym podcaście, tak jak wiecie, w tamtym tygodniu było omówienie konferencji Ubisoftu i Electronic Arts na audycji, którą też możecie już obejrzeć na naszym YouTubie i na naszej stronie było omówienie pozostałych, czyli Nintendo, Microsoft i Sony. I nie wiem, czy zadawać to pytanie, ale w co ostatnio grałeś? W coś, co nie będziemy omawiać później.
Aha, ale to zachować jako niespodziankę, nie mówić? <laughs> Okej. Dobra, no to nie, z nowości nic niestety nie miałem okazji zagrać. Dokończyłem tylko Killzone, zacząłem grać w Metal Gear trójkę na Vicie. I poza tym nic z nowości, więc...
Więc chyba tyle. Ja dorwałem się do dwóch produkcji, które nie będą produkcjami, które zaraz będziemy omawiać, czyli Enemy Front i Murder Śledztwo za grobu.
Oho.
Najpierw odpaliłem Murder i super się zaczął, naprawdę. Gra... Najpierw czytałem, że jest bardzo kiepska, ale...
Super, bo 8 achievementów przez pierwsze 30 minut.
No właśnie, tak, to też, to głównie. I początek był naprawdę bardzo fajny, ale im później, tym więcej błędów widać. I przede wszystkim to, że nie ma jakiejś takiej trudności, jeśli chodzi o całą rozgrywkę, bo tak naprawdę spędzasz na miejscu zbrodni, bo gra polega na robieniu śledztw, tyle czasu, aż znajdziesz wszystkie poszlaki, bo jak nie znajdziesz, no to nie możesz za bardzo ruszyć dalej. I też nie jest wyjaśnione na początku, jak to działa i ja na początku naprawdę dużo się trudziłem, jak przejść dalej, bo trzeba po zebraniu tych wszystkich dowodów je jakoś połączyć i komuś przedstawić. A to w ogóle nie było w żadnym samouczku przedstawione, tylko samemu musiałem się domyślić.
Może zapomnieli o tutorialu jakimś, to ciekawe.
I gra wyglądała dla mnie bardzo średnio, ale jak odpaliłem zaraz po Enemy Front, to okazało się, że Murder to 10 na 10.
W porównaniu, tak? Okej.
Muszę tak w porównaniu, jeśli o to chodzi.
Podobno sztuczna inteligencja jest okropna, jak zawsze w grach CI Games.
Jest bardzo okropna. Jest taka jak z lat 90., chociaż nie wiem, czy nie obliżam grom z lat 90., ponieważ przeciwnik na ciebie biegnie, podbiega do ciebie na metr i strzela do ciebie, aż cię zabije.
Czyli jak obcy w Colonial Marines, coś takiego, tylko tam, gdzie nie mieli karabinów.
Ja bym powiedział, że w Obcym to chyba lepiej nawet działało troszeczkę. Plus na przykład kolizja pocisków. Była taka jedna scena, w której jakiś Führer trzymał sobie zakładnika, księdza i musieliśmy zabić go.
I za pierwszym razem...
Księdza czy...
Nie, księdza musieliśmy <laughs> uratować. I za pierwszym razem strzeliłem w głowę, ale gra tego nie wykryła.
Okej.
Ten gość zabił księdza i było koniec gry. No fajnie. Później za drugim razem zrobiłem to w identyczny sposób i jednak się już udało. Więc za bardzo nie wiem, o co tutaj chodzi. Strasznie dużo takich błędów technicznych, nagle jakaś postać bokiem biegnie nierealistycznie, ragdole się nie działają zbytnio. Gra tak bardzo się nie wygląda nawet jak na PlayStation 3, bo gram na PlayStation 3 i dodatkowo jeszcze postanowili zrobić coś takiego jak Wolfenstein, czyli Polacy mówią po polsku, Niemcy po niemiecku i tak dalej.
No to zawsze na plus coś.
Tyle, że głos polskich przynajmniej bohaterów jest poniżej krytyki. Naprawdę to nie jest w ogóle dopasowane do tego typu osoby. Nasz główny bohater mówi, jakby, nie wiem, był jakimś poetą. Oczywiście jest dziennikarzem, dobra, ale dziennikarz to nie poeta.
A on chyba jest dziennikarzem, coś takiego.
I w takich dziwnych momentach nagle mówi poetycko, a tu się wszystko rozwala i tak dalej.
Mówi wierszem jak w Child of Light.
No coś takiego. I to jednak mi zbytnio nie pasuje, plus muzyka jest jakaś dziwna. Nagle gra cicho, nagle gra głośno, kiedy jest cicho, a i na odwrót. Naprawdę. Na razie grałem pół godziny, więc nie wiem. Plusem jest na pewno to, że się rozgrywa w Polsce Powstanie Warszawskie, że powrócili do drugiej wojny światowej, która nie jest za bardzo obecna w grach, więc to są na pewno plusy. I jeśli miałbym wymienić, dlaczego macie kupić tę grę, to kupcie dlatego, żeby CI Games miało kasę, żeby zrobić Lords of the Fallen.
Ale to chyba już po fakcie, nie?
<laughs>
I tak zrobią.
No jeszcze nie, no jeszcze trochę mają pół roku, nie? Plus akcja marketingowa, plus CI Games jest zadłużone, żeby zrobić Enemy Front i Lords of the Fallen, więc jeśli giełda się sprzeciwi, to w ogóle wszystko może popaść.
No ale więcej w recenzji opowiesz zapewne.
Więc jednak kupujcie, tak. Więcej w recenzji będzie i przejdziemy chyba do teraz pierwszego tematu, którym będzie Battlefield Hardline i jego beta. Ja grałem na PS4, ty grałeś?
Ja gram na pececie.
No właśnie, więc mamy w ogóle pełne spektrum jakby tego, jak wygląda ta beta na wszystkich platformach, na których jest obecnie dostępna, bo bety chyba nie będzie na Xboxach.
Ma być, ale później jakoś mają to zrobić, więc...
A wiadomo, do którego ta beta w ogóle ma działać?
Nie, nie.
Nie, nie wiadomo.
Właśnie to też mnie zdziwiło, że nie podali informacji żadnych. Może do samej premiery potrwa? Nie wiem, zobaczymy.
No i jakie są twoje wrażenia, bo moje powiem, że bardzo mieszane.
Moje też są bardzo mieszane, chyba jak wszystkich w ogóle, z którymi rozmawiałem i jak czytam opinie graczy.
Jak kebaby.
Więc tak, sam model strzelania jest taki no, fajny, porządny, przyjemny, bo jak w Battlefieldzie 4.
Tak.
Bardzo przyjemnie mi się siedziało na dachu wieżowca i snajpiło, bo ja lubię grać snajperem w Battlefieldach zawsze. No i też bardzo przyjemnie mi się latało na przykład helikopterem, który nie wiem dlaczego mają <laughs> przestępcy z jakimś działem wielkim szturmowym. No więc ten aspekt jest okej.
I tam są też takie fajne...
Jeżdżenie samochodami takimi normalniejszymi.
Tak, są też takie fajne akcje, jak na przykład, wiesz, uciekasz w ostatniej chwili tam tej rundy, co musisz dowieść tą walizkę do konkretnego punktu na mapie i pędzisz tam na motocyklu i ktoś cię trafia rakietą w ostatniej chwili, taki Battlefield Moments. No ale poza tym, no to jest...
Strasznie jakoś pusto jest. Nie wiem, czy na PC jest więcej tych graczy niż na PlayStation 4.
Znaczy 32 też.
Tyle samo, więc ta jedna mapa, bo jest jedna praktycznie, na której rozgrywamy, to na początku zawsze z naszej bazy trzeba naprawdę, jeśli nie zdążysz dobiec do jakiegoś pojazdu, a to się bardzo często zdarza, bo każdy pojedynczy człowiek sobie wsiada i wyjeżdża, nawet nie czekając na resztę, to musisz biec jakieś około 2-3 minut, żeby dojść w ogóle do pola walki, które się rozgrywa zazwyczaj na moście.
No tak, to standard.
I to mnie bardzo denerwowało. I ogólnie stopień jakby jakości tej całej gry, no nie wiem, taką trochę tandetą mi zalatuje. Znaczy fajnie się gra, ale to jakby gra klasy B była.
Czy ja wiem, dla mnie to jest tak bardziej, wiesz, modyfikacja Battlefielda 4, nie? Bo jeżeli chodzi o tam chodzenie, zachowywanie postaci.
No właśnie, to coś jakby to wyglądało jak mod, a nie jak gra.
No i szczególnie w oczy razi ten interfejs.
Taki poziom produkcji.
Nie wiem, czy dużo grałeś w Battlefielda 4, ale on jest identyczny. Praktycznie. To mnie tak trochę... Ja wiem, że to niby nie jest jakiś ważny element, ale to jednak odrzuca, jak jest tak chamsko przeniesiony po prostu z tej poprzedniej gry. Ale najbardziej mnie boli, że w ogóle nie ma tu jakiegoś klimatu tych starć policjantów z złodziejami, jakichś napadów na banki czy coś takiego. Oni zapowiadali, że przecież to będzie właśnie coś takiego, prawda? I szczerze mówiąc, to mnie najbardziej tak rozczarowało. Chociaż spodziewałem się, że tak będzie. Ale też dziwi mnie, czemu nie dali właśnie jakiegoś takiego trybu, bo wiemy, że ma być na przykład tryb pościgów osobny sieciowy.
No tak.
Czemu na przykład nie dali czegoś takiego bardziej, a dali takie naprawdę bardziej takie tradycyjne, że to praktycznie jest taka mała wojenka w centrum Los Angeles.
No tak, przyjmowanie pieniędzy i co jeszcze tam było?
Więc co ciekawe w ogóle, że policjanci też muszą kraść pieniądze z jakiejś skrytki. To podobno dowód ma być taki, musimy je przenieść do ciężarówki. Tak, w jednym trybie właśnie jest schowek z pieniędzmi na środku mapy i musimy przenosić każdy do swojej bazy. A drugi tryb to jest kradzież dwóch walizek. Bandyci muszą je ukraść, a policjanci muszą ich powstrzymać, więc...
Tak, najpierw atakujemy jakiegoś vana, rozwalamy go.
Znaczy to jest w scence tak naprawdę to się dzieje, więc to też trochę dziwnie.
Tak, tak. Chociaż nie, ja pamiętam, sam podkładałem bombę, żeby się otworzyło.
Jak on już tam jest, ale chodzi mi o ten sam początek, że najpierw wraca, to też mogli to trochę inaczej rozwiązać, nie, że na przykład ta drużyna policjantów ma szansę przejechać tym vanem i na przykład jeżeli im się nie uda, to coś tam, nie wiem, dopiero wtedy mogą ukraść bandyci te pieniądze.
Aha.
Jakieś to takie dziwne wszystko jest, ale
Nie wiem, jeśli chodzi o poziom graficzny nawet, to na PlayStation 4 to nie wygląda jakoś... Ta gra nie wygląda w ogóle fajnie. Ona wygląda, jeśli chodzi o bronie konkretne, ale tak w całości. Mamy dużo tych budynków, ale ogólnie to jest pusto w tym mieście.
no tak, to też trochę tak, bo niby ewakuacja była czy coś takiego, no ale
I tak naprawdę jest tandetnie, tym bardziej, że na przykład te breaking news, bo to jest zrobione coś takiego, że telewizja relacjonuje to, co się dzieje na tej mapie, ta rozgrywka cała i oprawa tego, zrobienie, wykonanie, no Poniżej krytyki, jeśli o mnie chodzi naprawdę.
no tak.
Ale powiedziałeś, że ale. Co jest ale tym, który może skusić na Battlefielda?
Nie, ja nie <laughs> chciałem pod tym względem powiedzieć, ale mówię po prostu, że no jak mówiłem, strzelanie jest porządne i tyle i nie widzę powodu.
Aha.
Znaczy czekam na pełną wersję, nie chcę jakichś ostatecznych osądów, bo może kampania będzie jakaś super świetna, naprawdę jak serial policyjny, czy dodadzą naprawdę jakieś fajne tryby. Naprawdę chciałbym, żeby tak było, ale na chwilę obecną mech jedno wielkie.
No bo powiedzmy szczerze, chyba multiplayer to robi głównie DICE, a singleplayerem zajęło się Visceral.
Nie, z tego co wiem, to wszystko robi Visceral. DICE łata Battlefielda 4 cały czas. Oni no wspomagali to wiesz na takiej zasadzie, jak wspomagali tych, co robili Medal of Honor, nie, że tam coś z silnikiem im pomagają, jakieś rady i tak dalej, więc no nie wiem, wypowiadajcie w każdym razie wy też w komentarzach, bo pewnie też wiele z was grało, bo do bety nie tak trudno się dostać.
Nie, to było na pewno, że wspomaga DICE ich. Tak, a my zaraz przejdziemy do tematu związanego z Watch Dogs.
Tak jest, Watch Dogs, myślałem, że powiesz Sleeping Dogs, ale to inny temat.
Dwa dogi, dwa dogi, dwa otwarte dogi.
Zdradziłem. No nieważne, w każdym razie. Okazało się bardzo fajna <laughs> historia, śmieszna, chociaż też z drugiej strony smutna. Okazało się, że w plikach PC-owej wersji Watch Dogs pewien modder odnalazł jakieś pliki konfiguracyjne, które jeżeli tam zostaną odpowiednio ułożone, ja nie znam się na tym, jak to działa, ale w każdym razie on sprawił, że po prostu poziom graficzny PC-owej wersji, jeżeli tam zastosujemy się do tych instrukcji, to gra wygląda tak, jak wyglądało na E3, na tym słynnym pokazie E3 2012.
Odblokowane. I dodatkowo jeszcze modder potwierdza, że to jest nawet dopiero połowa chyba tych opcji i ciągle będą one udostępniane. I co ciekawe, po odpaleniu tych opcji gra działa nam szybciej.
Tak, niektórym działa szybciej, niektórym działa tak samo, w każdym razie, bo niektórzy się tak zastanawiali, no, że może to zablokowali, bo żaden komputer by tego nie uciągnął, czy coś takiego. Okazuje się, że nie, że gra normalnie działa i wygląda ładniej. No i właśnie pozostaje pytanie, dlaczego Ubisoft to zablokował, bo to jest zupełnie...
Dlaczego działa szybciej? No jak działa szybciej, to czego tego nie damy? Nie wiem, może jakieś błędy?
To jest strasznie absurdalne moim zdaniem i nie wiem, dlaczego w ogóle mieliby coś takiego zrobić. Przecież konsolowi gracze raczej są przyzwyczajeni, nie sądzę, żeby się popłakali, że na PC wygląda lepiej. Więc...
Znaczy oni i tak mieli trochę problem z tym, że ta gra wygląda nierówno, więc podejrzewam, że chcieli mniej więcej zrównać ten poziom do tego, żeby jakby bardzo nie odstawał PC-ty od PS4 i od poprzedniej generacji, więc jedyny taki jakiś dziwny powód znalazłem.
Ale ja nie wiem, dlaczego Ubisoftowi miałoby na tym zależeć, szczerze mówiąc. Bardziej może Sony by na tym zależało, bo to oni mają deal z Ubisoftem, prawda, na te wszystkie dodatki przedpremierowe i to oni tak reklamowali, że to jest ich gra na PS4 tak naprawdę.
<laughs> Bardziej, to jest taka teoria spiskowa, nie? Tam nie chcę nic zarzucać, ale bardzo możliwe właśnie, że tak.
Słychać strzały w czwartej minucie.
Bo to było logiczne, że Sony by chciało. Chociaż też nie wiem, no jak już mówiłem, konsolowi gracze raczej nie oczekują super wodotrysków i nie wiadomo czego. I też nie mają porównania zazwyczaj z PC-tem, bo jak ktoś ma gra w różne gry multiplatformy na konsoli, to raczej nie ma gamingowego PC-ta.
No raczej.
Więc tylko na filmikach by zobaczył, jak to wygląda. Więc to jest strasznie dziwny, śmieszny i wpadka Ubisoftu ogromna moim zdaniem. Chociaż też raczej potwierdza, że tej firmie wcale tak nie zależy na PC-tach. I no nie wiem, rozczarowanie śmieszne i tragiczne jednocześnie.
No trochę tak.
Ogólnie
Nie no, wiadomo, że Ubisoftowi nigdy nie zależało na PC tak. Można spojrzeć na przykład na Assassin's Creed. To one wychodzą jakieś pół roku zazwyczaj po premierze.
tak, znaczy już jest coraz lepiej, tam miesiąc po wychodzą nawet, więc tak, ale nie, na przykład Far Cry 3 nie był wcale złym portem, był całkiem dobrym i wyglądał bardzo ładnie na PC-cie.
<laughs> Coraz lepiej miesiąc po. I co ciekawe, na przykład Far Cry 4 jest teraz stworzony głównie na PC.
No tak, o Watch Dogs też tak mówili i wyszło jak wyszło. Może w Far Cry 4 też zablokują jakieś pliki.
Nie, ale zauważyłem, nie wiem, czy widziałeś te w ogóle materiały z rozgrywki, które były prezentowane, tak, z PlayStation 4.
Z Far Cry'a? Tak, widziałem.
Ta gra nie wygląda tak super jak na tych filmikach, naprawdę różni się diametralnie i wtedy już nie powiesz wow, jeśli widzisz tą grę jednak. No i nieśmiertelne słonie.
No, trudno się <laughs> dziwić. Znaczy nie wiem, czy one są nieśmiertelne.
Są nieśmiertelne, tak.
Tak?
I to jest dziwne, bo na przykład możesz zabijać inne zwierzęta, a nie możesz zabić słonia.
Niemożliwe. Ale jak to działa? On nie może umrzeć, dopóki na nim siedzisz, tak? Czy...
Nie, on w ogóle nie może umrzeć, więc jeśli go wprowadzić do wioski, żeby rozwalił ludzi, to on będzie rozwalał, póki wszystkich nie rozwali.
Bez sensu.
Albo nie wiem, ucieknie, nie wiem.
A może po prostu może ma tak dużo punktów życia po prostu, że trzeba w niego strzelać 100 godzin.
Nie, nie, nie. Ubisoft potwierdził, że nie można zabijać słoni.
Okej.
<laughs>
Okej, dobra, spoko. W sumie, no nie wiesz, no przecież Far Cry 3 wyży tam całą faunę.
No właśnie, to jest dziwne, bo na przykład w Far Cry 3 mogliśmy zrobić sobie portfel z jakiegoś tygrysa.
Tak, albo z warana.
A tutaj słoń, no nie wiem, taki przyjaciel, taki mądry, <laughs> taki pies.
Okej. Okej, no w każdym razie tak, to nie ma co bardzo tak rozgadywać się na ten temat, no bo to jest po prostu prosta sprawa.
No Ubisoft, nie pomalujesz.
Ubisoft zrobił coś bardzo dziwnego i co pecetowców raczej odrzuca. I nie wiem.
No nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy spróbowaliście odblokować takie opcje u siebie, jak wam to działa, czy może jednak zmniejsza to klatki na sekundę, są jakieś błędy, może dlatego Ubisoft to zablokował, a my zaraz przejdziemy do kolejnych dogsów, tylko że śpiących. Okazuje się, że Sleeping Dogs pojawi się na konsolach nowej generacji PlayStation 4, Xbox One i PC.
Znaczy, tak wiesz, jeszcze nieoficjalnie się okazuje.
Czego?
No bo to jest tylko w ofercie sklepu, prawda? W brytyjskiego sklepu Shop2 pojawił się Sleeping Dogs HD na PS4, Xbox One i na PC, co ciekawe. Więc to jeszcze nie jest oficjalnie potwierdzone jakby.
Ale wydawca nie zaprzecza, więc potwierdza.
Nie potwierdził, ani nie zaprzeczył, tak. Czy tak samo jak było z Tomb Raiderem, też ani nie zaprzeczali, ani nie nie dementowali, nie potwierdzali. Ale też warto zaznaczyć, że właśnie ten sam sklep też ujawnił przed premierą na przykład kolekcję Ratchet & Clank na Vita i Minecrafta na PS3, więc może w tym być całkiem prawdopodobne, że właśnie, że też przeniosą.
Tak.
Zresztą to jest Square Enix, czyli Tomb Raidera też przenieśli, więc całkiem prawdopodobne, że Sleeping Dogs też właśnie zremasterują. No i to by było bardzo ciekawe, ja bym z chęcią się zaopatrzył.
Pytanie po co?
No jak to, a po co był Tomb Raider przenoszony? No moim zdaniem Sleeping Dogs to była, mi się bardzo ta gra podobała. Nie wiem, jakie jest twoje zdanie.
Ja nie mogłem się jakoś jednak przekonać, ale grałem na PC-cie, więc pewnie dlatego. Jak gram na PC-cie w jakieś gry, to nie mogę w nie grać.
Okej, ja też grałem.
Jeśli nie są 10 na 10, na przykład jak Mass Effect, to Mass Effecta mogłem grać na PC-cie.
Okej, ja też grałem na PC i właśnie bardzo ładnie to wyglądało w ogóle na PC, nie była ziemia w porównaniu z PS3 na przykład. Ale mi się bardzo podobał klimat tego Hongkongu, taki duży Chinatown. <laughs> W Chinatown w Chinach.
Z początku było za bardzo takie liniowe i nie dawało żadnych pola możliwości ta gra i dopiero później się robiła otwarta i w ogóle po jakimś dopiero czasie zostawaliśmy broń palną, więc jest...
No tak, ale tam był bardzo fajny moim zdaniem system też walki wręcz.
No właśnie nie był fajny dla mnie, był bardzo denerwujący, był taki trochę upośledzony Batman.
Nie, a mi się podobał, no proszę. Szczególnie potem, jak odblokowaliśmy te dodatkowe ciosy różne, bo tam chodziliśmy do.
A no to wiadomo, pewnie jak się wszystko odblokowało. Ta gra polegała na tym, że była zablokowana. Jak ją odblokowałeś, to była fajna.
No może, ja właściwie potem nie korzystałem tak dużo właściwie z broni palnej też, bo właściwie tak mi się podobał ten system walki. I no jak mówię, ta atmosfera tego Hongkongu to jest jednak co innego zupełnie niż mamy w GTA na przykład, czy w innych produkcjach.
No tak, tak. I Watch Dogs.
No nie mieliśmy takiej gry właściwie w tamtych okolicach, sandboxa takiego, więc dlatego mi się podobało i myślę, że fajnie
Zaskakujące, czy, znaczy pytanie, co tak naprawdę przyniesie wersja next-genowa? Tylko grafikę? Trochę by było smutno.
lepszą grafikę i na pewno wszystkie te dodatki, bo ich całkiem sporo wyszło różnych małych i dużych dodatków, nawet fabularne i tam przedmioty różne i samochody i tak dalej, więc pewnie dopakują to wszystko tak jak w Metro na przykład to robią teraz. No i też a propos, bo nie pamiętam, czy Tomb Raider to powstał już na nowym silniku, czy tylko podrasowali ten stary. Wydaje mi się, że podrasowali tylko to, co było, prawda?
Mhm, tak, chyba tak.
Więc, no ale nawet jeżeli na PS4 miałoby to wyglądać tak, jak już wygląda na PC, na tych najlepszych PC-tach, to i tak by było naprawdę świetne, bo i oświetlenie tam było bardzo dobre i to, jak się odbijały na przykład neony w kałużach na tych ulicach, więc to wszystko wyglądało bardzo fajnie i nawet bym kupił na PS4, gdyby wyszło, żeby jeszcze raz sobie zagrać, bo nie grałem w to na konsoli, to trofea by się zdobyło.
No, co ciekawe, to nie jest w ogóle pierwsza gra, która w tym tygodniu została potwierdzona na nową generację, bo Payday 2 też się pojawi i to jest tym bardziej zaskakujące, bo ta gra ma niecałe pół roku, a już została zapowiedziana na konsolach nowej generacji.
A, tak.
Pojawi się chyba w listopadzie, z czego to mi wiadomo, 21.
No to Hardline trochę <laughs> ma konkurencję, jeżeli chodzi o napady na banki.
No, o właśnie, tym bardziej. Z tej perspektywy nie popatrzyłem, ale to robi się troszeczkę dziwny trend wydawania gier odświeżonych, powiedzmy.
No tak, ale w sumie wiesz, jak i tak nie robią w tym czasie nic innego, to mogą równie dobrze przenieść na konsolę nowej generacji, tym bardziej, że Payday 2 na PS3 i Xboxie 360, nie wiem, czy grałeś na tych platformach.
Grałem na Xboxie.
Tak, i tam podobno on wygląda strasznie, jakoś nie działa najlepiej.
Nie, no strasznie bym nie powiedział, ale nie wyglądał jakoś tak fajnie.
Nie? Tak, może na PS3. W każdym razie to zawsze dobra opcja dla ludzi, którzy nie mają, nie wiem, komputerów gamingowych ani konsol poprzedniej generacji, więc...
No, ale te wszystkie gry i tak były na poprzedniej generacji konsol, więc wolałbym, jeśli by twórcy się jednak te swoje zasoby, wszystkie, które mają, przenieśli na robienie nowych gier i te gry by się pojawiły wcześniej.
Ale to też pewnie tak działa, wiesz, że oni to wcale tak dużo nie kosztuje pewnie przeniesienie na nową generację, a dzięki temu zarobią pewnie trochę, więc właśnie, zawsze to coś.
Bardzo dużo. <laughs>
No ale Sleeping Dogs, bo o tym zaczęliśmy, to podsumuj.
Tak.
<laughs> Podsumuj Sleeping Dogs.
Podsumuję. No, prawdopodobnie będzie. Tego jeszcze nie wiadomo, ale jeśli Square Enix nie zaprzecza, to znaczy, że potwierdza. Ja nie wiem, czy czekam. Powiem tak, zagram na pewno, ponieważ nie przekonałem się na pececie. Tutaj zobaczę to, bo mój PC nie jest jakiś taki naprawdę bardzo wysokiej jakości, więc u mnie to słabo działało, więc tutaj będę miał jakby największe ustawienia graficzne i będę mógł sobie jakby komfortowo spróbować to przejść i na pewno to spróbuję zrobić, ale mam nadal nadzieję, tak jak przed chwilą powiedziałem, że jednak będzie mniej tych remake'ów, a więcej tworzonych nowych gier. A my przejdziemy teraz już do ostatniego tematu, którym będzie Destiny. Bodaj w piątek ruszyła alfa Destiny, która została zapowiedziana na konferencji Sony. Miała potrwać tylko te 3-4 dni. Trwa chyba trochę dłużej, nadal chyba trwa, nawet jeśli dzisiaj to nagrywamy, nie jestem pewien, ale wiem, że wczoraj grałem, więc to jeszcze działało. Ty nie grałeś, czy grałeś?
Grałem.
Grałeś!
Mam PlayStation 4 już, więc tak,
O, ale co, kupiłeś, czy...
tak to jakoś tak wyszło, no niestety. W każdym razie, nie wiem, no dobra, to ja pierwszy.
Aha, tak wyszło.
Mi się przede wszystkim spodobało PvP, bo przypomniało mi trochę Halo i szczególnie ta mapa na Księżycu z pojazdami jest bardzo fajna. No i ogólnie poruszanie się postaci, przede wszystkim strzelanie jest wygodne, a mówię to ja, który nie lubię grać na konsolach w shootery. Właśnie przypomniało mi Halo i dlatego mi się spodobało i to taki fajny konflikt 6 na 6 z tymi mocami. Tak się zastanawiam, czy to będzie jakieś na przykład strasznie niezbalansowane i tak dalej, ale jednak to jest wszystko w miarę wyrównane, nie mamy tych mocy cały czas do używania tak naprawdę, więc bardzo przyjemnie mi się grało i jak tak dalej pójdzie, znaczy jeżeli nie pojawią się jakieś bardzo straszne informacje, że nie wiem, że będzie abonament albo mikropłatności, to możliwe, że kupię tą grę dla samego PvP po prostu. Szczególnie, że na PlayStation bodajże mają być nawet dodatkowa mapa jakaś ma być do PvP, coś takiego, jakieś inne dodatki.
Ja powiem odwrotnie. W PvP grałem 2 razy, ponieważ wymaga abonamentu PlayStation Plus, a sama gra nie wymaga abonamentu PlayStation Plus, to jest bardzo zadziwiające, pozytywne i gratuluję, że to jednak Bo ja na przykład nie potrzebuję abonamentu PlayStation Plus do grania, ponieważ wszystkie gry, które wychodzą tam, ja już dawno zagrałem, więc dla mnie ten abonament jest zupełnie bez sensu.
Aha.
Ale fajnie, że gra działa bez abonamentu. I głównie jednak tutaj zająłem się tymi misjami PvE, można tak to nazwać.
Tak, no tak naprawdę
Powiedzmy, jak ta gra w ogóle działa. Zaczynamy na trzecim poziomie z odblokowaną już pierwszą umiejętnością specjalną. Na początku z trzech klas wybieramy jedną z klas.
tak.
Jedna to jest wojownik, mag.
I mamy też z góry narzuconą specjalizację, zauważyłem.
Tak.
Więc też będzie wybór.
Czekaj, wojownik, mag i jakiś taki koleś, który łowca powiedzmy.
I łowca, no powiedzmy.
Możemy sobie zrobić postać dowolną. Możemy wybrać twarz, włosy, kolor.
Są 4 rasy bodajże, czy 3.
Tak, no.
Więc ładnie, ładnie, ładnie wyglądają te postaci, te twarze w kreatorze postaci.
Tylko że te rasy są bardzo podobne do tych z Mass Effecta, ale to zaraz przejdziemy do Mass Effecta trochę później. No jak sobie wybierzemy to wszystko, to jesteśmy rzucani do pierwszej misji fabularnej, jeśli można to tak nazwać, chociaż
Jedynej dostępnej w wersji tej testowej.
mamy zabić jakiegoś tam pana ciemności, maga czy coś.
No, coś takiego.
Zabijamy i mamy otwarty świat, wracamy na księżyc, w którym księżyc jest takim hubem, w którym spotykają się wszyscy gracze, więc jeśli graliście w jakieś MMO, najlepiej porównajmy sobie tutaj do Guild Wars pierwszego, to miasto, wiecie jak tam działa, tutaj na Księżycu możemy spotkać innych graczy, a wracając do jakiejś instancji, czyli tutaj będzie postapokaliptyczna Rosja, gramy samemu, ale w czasie rozgrywki możemy spotkać jakiegoś gracza, a gracz może się do nas dołączyć i możemy zaprosić naszych znajomych do gry.
Mhm. Ale też spotykamy czasem.
Plus są takie misje, które nie są fabularne, ale na przykład musimy rozwalić ileś tam przeciwników, musimy rozwalić przeciwników i znaleźć jakieś przedmioty, które porzucają.
Tak, albo zeskanować jakieś tam pomieszczenie, dokumenty, coś takiego też było.
Tak, coś takiego i też możemy to robić ze znajomymi i jest jedna taka, nie wiem, czy to można nazwać misja, ale misja, która jest w stylu hordy troszeczkę. Możemy ją odpalić jedynie w trzech graczy.
Chodzi ci o to z tym wielkim bossem, takim czołgiem jakby, wielkim robakiem.
Tak. Najpierw mamy kilka hord, później mamy tego bossa.
Public event tak zwany chyba to jest.
No, to jest taka misja, do której możemy ciągle wracać, więc to nie jest taki public event
A to nawet nie, tylko raz w tym uczestniczyłem i tak przegraliśmy, więc mało osób.
taki standardowo. No my też nie doszliśmy do końca, ale to było naprawdę bardzo interesująco. No i dodatkowo, jeśli się gra, no wiadomo, PlayStation 4 oferuje headset pierwszy raz w historii, więc można sobie pogadać i ta gra naprawdę zyskuje miodności. Na początku ja w ogóle byłem troszeczkę sceptycznie nastawiony do niej. Podobała mi się cała otoczka, ale Jakoś nie byłem przekonany do tego, że będzie mi się podobało grać, strzelać kilka godzin tak trochę w stylu MMO, czyli nawalanie, nawalanie, nawalanie. Jeśli ktoś ma wyższy level, to ja mogę 15 minut nawalać.
No ale to jest tak jak w Borderlands, nie? Że też musisz trochę postrzelać, zanim przeciwnik umrze i pasek zdrowia powoli spada. Więc to coś w tym stylu.
No, ale strzelanie jest w stylu Halo, nawalanie jest w stylu Borderlands, a klimat jest w stylu Mass Effecta i to całe połączenie tego wszystkiego jest naprawdę niesamowite. Grafika nawet nie chodzi chyba o rozdzielczości i tak dalej, ale o samą stylizację świata.
Nie, nie, oni. Mhm.
Jak wiele jest drobiazgów, szczegółów. No, naprawdę ta gra wygląda wyśmienicie.
Znaczy, nawet nie wiem, czy o stylizacjach, ale na pewno, bo oni bardzo ładnie zrobili na przykład to, jak niebo wygląda, czy jak oświetlenie tam, to słońce świeci ładnie przez drzewa, czy przez jakieś budynki prześwituje, to bardzo wszystko fajnie wygląda, więc to jest prawda. Ale jakoś nie wiem, ja za dużo nie grałem w ten taki, nie wiem, nazwijmy to single. Więcej czasu w PvP spędziłem, bo po prostu nie chciałem sobie trochę spoilować, jakbym grał w pewną wersję później. A poza tym to było też takie, wiesz, jak nie masz misji fabularnych, to tak naprawdę nie jesteś prowadzony od konkretnych punktów i nie wiem, zabłądziłem w ogóle w pewnym momencie, trafiłem gdzieś do jakiejś podziemi i tam byli przeciwnicy, którzy mieli znaki zapytania zamiast, wiesz, poziomów i w ogóle zabili mnie jednym ciosem, jednym strzałem. Więc tam się dużo nie kręciłem, ale też zagrałem tam jakąś misję. Spotkałem paru graczy, co jest też ciekawe, nie, ja myślałem, że będziemy ich tylko spotykać właśnie przy tych tak zwanych public eventach, nie? Czyli przy jakichś wydarzeniach specjalnych.
Mhm.
Ale nie, po prostu idę sobie, słyszę, ktoś strzela, co się dzieje, podchodzę, tam jakiś gracz walczy z przeciwnikami, to mu pomogłem. I też wygodny jest ten system dołączania zapraszania do grupy na przykład. Tam tylko trzeba wcisnąć prawy analog i potem się wyświetlają opcje i można zapraszać graczy do drużyny. Więc to jest bardzo przyjemne, wszystko bardzo przyjemnie się strzela i fajna jest stylistyka. I też czuję, że będzie bardzo jakby uzależniające zbieranie coraz lepszych przedmiotów, bo to zawsze jest uzależniające trochę. I też jeszcze powiem, że w PvP podoba mi się ten motyw z amunicją, który zrobili, to znaczy, że masz ograniczoną ilość amunicji do tej broni drugorzędnej, to ona się nazywa specjalna, czyli na przykład shotguny, snajperki i no po prostu musisz ją zbierać z mapy, jeżeli ci się wyczerpie.
Mhm.
I też jest amunicja do broni ciężkiej, którą zdobywa się dopiero od 7. poziomu bodajże.
A poziomów możemy tylko uzyskać 8 w becie.
Tak, i ta amunicja do broń ciężka jest oczywiście bardzo dobra i dlatego tylko w pewnym momencie meczu PvP po prostu ona zostaje zrzucona w jedno miejsce i kto ją złapie, ten tylko może używać broni ciężkiej.
W alfie.
To jest bardzo fajny motyw, bo tak trochę no wtedy coś się dzieje, nie zmusza do takiej rywalizacji o tą amunicję i potem jeżeli ktoś ją złapie i wykorzysta, to może wykosić innych. To jest fajny motyw.
Ale ogólnie Destiny jest taką trochę dziwną grą, bo nawet w redakcji Krystian, Marcin czy Paweł, oni tak mech, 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 no co, strzelasz i tak dalej, ale jak się zagra w nią, to robi się coś dziwnego, bo im więcej grasz, tym bardziej cię uzależnia, czyli jak MMO.
No mówię, MMO, to właśnie.
I naprawdę to jest jednak chyba jedna z tych gier, na które czekam w tym roku, obok Lords of the Fallen i chyba Assassin's Creed Unity. <laughs> No to są O, przepraszam, chyba uderzyłem coś. To są właśnie te trzy gry, na które najbardziej czekam w tym roku.
No, także nie, może też niektórzy z was grali na PlayStation 4 w Alfę, a tak w ogóle beta zaczyna się też, ona będzie chyba otwarta, prawda?
7 lipca, tak. Nie, chyba nie.
17 lipca. 17 lipca.
Ona będzie dla tych, którzy zamówili przedpremierowo Destiny, ale zapewne kody i tak będą rozdawane.
Aha. I pewnie będzie więcej też do roboty tam niż w tej Alfie. Mam nadzieję.
Miejmy nadzieję, tak.
No, więc mi się podobało nawet bardzo, szczególnie PvP.
Mi też się podobało, więc czekamy na wrzesień. 7 września w takim razie to jest premiera, a 17 lipca beta. To był 115 odcinek GnM Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się.